Cześć widzowie. Dzisiaj będziemy robić tajną bazę w moim ogródku. Moje psy tu szczekają. Psy sąsiadów szczekają. Dobra. Idę sobie tędy. I dzisiaj taki nietypowy odcinek. I właśnie w tym miejscu, w moim ogródku, mam sekator. Skłamałem tatę i mamę, że będę robić film z obcinania suchych liści. Tylko po to, żeby zdobyć sekator, żeby móc sobie na luzie zrobić tajną bazę. Ja tutaj obcinam sobie kolejną gałąź. Jezu, bardzo mocno szczekają psy. Ale dobra. Tutaj obcinam tu, widzicie? Czekajcie. Ała. Obcinam to dlatego, bo bardzo mam kujące te właśnie, jestem w takim ukrytym miejscu w moim ogródku, że bardzo trudno je znaleźć. Tutaj obcinamy gałąź. Dobra. Kiedyś jeszcze może zrobię film, że nie wiem, też zrobienia jakichś sekretnych rzeczy, ale mam tutaj już lekki tunel zrobiony. I boję się, że moja mama obejrzy ten film i że będzie wiedziała, gdzie moja tajna baza. Więc muszę się obawiać. Kurde, muszę położyć telefon. Poczekajcie, zaraz tutaj zrobię cięcie szybkie. Dobra, gotowe. <laughs> Jeżeli moja mama to ogląda, to proszę wybacz mamo za to, że to wszystko tu obcinam. A chyba mamy miejsce na bazę, więc pójdę sobie szybko po rzeczy do tej bazy. Będzie git. To ja robię szybkie cięcie i... Dobra widzowie, już jestem. Przyniosłam sobie różne rzeczy.
Jak na przykład, bo ja tu robię pokój zabaw w tej bazie. I zobaczcie, przyniosłem sobie żarło. O, jeszcze mam jednego w zanadrzu. Ogólnie tutaj mam jeszcze nerfa. I wszystko sobie gdzieś tu położę. O, tu jest jakaś deska, więc tu sobie położę rzeczy. Cyk, jeszcze będę tu przynosił. Może nagram nawet film z upiększania tej bazy. Ale na razie, o, to będzie dobre jak robię. Czekajcie. O, z tym nerfem, kurde. On jest duży. Na razie go tu położę. Muszę jeszcze trochę poobcinać tego. Więc ja zrobię też szybkie tutaj cięcie i pokażę wam później. No to dobra widzowie, upiększyłem trochę bazę. Wszędzie tu były te gałęzie. Też trochę było, więc poobcinałem. I zrobiłem sobie takie tu ładne przejście. I sobie chyba tu położę żarło. O tu, w tym miejscu. To będzie pokój jedzenia. Wezmę jeszcze rzeczy kilka, które tu przyniosłem. Dobra, i ogólnie szukam gałęzi sobie, żeby... Nie wiem, po co szukam jakiejś fajnej gałęzi, na której mógłbym się huśtać. Nie, dobra, nie znajdę takiej, nie wiem czemu miałem taki cel. Ale dobra, tutaj tak wygląda na razie baza. Będę potrzebował jeszcze kilku rzeczy. Na razie tak wygląda. I nie wiem, czy moja mama to zauważy. To jest takie gigantyczne wejście. I nie wiem, czy moja mama tego nie zauważy, ale dobra. O Boże, mam coś w klamkach. I dobra, widzowie, przyniosę jeszcze kilka rzeczy. To są bardzo kujące krzaki. Przyniosę tu jeszcze troszkę rzeczy. Nie wiem, czy uda mi się przechwycić to przed mamą. Coś tam włączyłem niechcąco. Ale to jestem słaby w robieniu baz, bo nigdy nie robiłem.
A więc robię szybkie cięcie. Dobra, widzowie, zaczyna się dość mocny wiatr, a więc ja chwilę tu jeszcze poobcinam trochę gałęzi i baza będzie gotowa. I zaraz, i w sumie gdy klikniecie sobie ekran, to widzicie, że zaraz ten film się kończy, bo zaczyna mocno wiać i chyba będzie padać, więc ja się stąd szybko wtedy zwinę. I jakby no i